To nie jedyny cel, jaki obrali sobie uczniowie trzeciego L O i nie jedyny sukces. O pulę z budżetu obywatelskiego na remont lub przebudowę tej sali gimnastycznej walczyli równie dzielnie i wygrali.
Otwiera to dużo większe możliwości. Możemy no, zagrać sobie spokojnie w koszykówkę w pełnej drużynie. Tak trzeba się było dzielić na trzy cztery osoby. Ja cały czas mam w głowie wyobrażenie, jak ta hala może wyglądać.
O kolejne, mniejsze już projekty walczyli nie tylko dla siebie. Dzięki wielkiej akcji zbierania podpisów takie pracownie chemiczne jak ta zmienią się nie do poznania również w jedynce czy piątce.
Dość dużo braków, tak, w, nasz, w naszej sali chemicznej. Ona jeszcze pamięta lata naprawdę osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, także liczymy, że, że pozyskane środki pozwolą na no, unowocześnienie tego wszystkiego, co mamy. Coraz więcej osób chce iść na medycynę, medycyna ma być w Zielonej Górze.
W innych warunkach będą również odbywać się lekcje angielskiego.
I will, I will watch, oczywiście. I will uh, watch.
Mają zostać unowocześnione od strony tej multimedialnej, tak, czyli w każdej sali będzie odpowiedni sprzęt multimedialny, monitory, które umożliwią oglądanie różnego rodzaju prezentacji, filmów, słuchania dźwięków.
Na ten sukces pracowało wiele osób.
Nie sądziłam, że aż tak się w to wszyscy zaangażują. No, zebraliśmy ponad siedem tysięcy głosów, więc to jest naprawdę dobry wynik. Zrezygnowaliśmy z jednego dnia wycieczki, żeby to osiągnąć. Tak, i chodziliśmy po mieście i ogólnie zbieraliśmy podpisy i było bardzo przyjemnie.
Po wczorajszym ogłoszeniu wyników głosowania na budżet obywatelski uśmiech odmalował się nie tylko na twarzach uczniów trójki. Już wkrótce w okolicach symbolicznej stacji kolei szprotawskiej staną przemysłowe lampy i tablice informacyjno-edukacyjne.
Będzie zwrotnica, będą dwa odcinki torów, na których będzie można posadowić w przyszłości eksponaty związane z taborem kolejowym.
Kolejnym krokiem będzie sprowadzenie parowozu T trzy, który przypomni o czasach sprzed pierwszej wojny światowej.
Bardzo fajnie, bardzo pomysłowe nawet. Oryginalne.
Dzieląc pulę sześciu milionów budżetu obywatelskiego, nie myśleliśmy tylko o sobie. Ponad tysiąc siedemset głosów zdecydowało, że przy Ogrodzie Botanicznym i Mini Zoo stanie ośrodek rehabilitacji dla dzikich zwierząt.